Krok trzeci.
Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. No, to oczywiście jest, dla mnie to jest to złe tłumaczenie, bo to jest to, jest to, to tłumaczenie, które mi przez trzydzieści parę lat pozwalało, wa, jak prowadziłem meeting, to czułem się, że, że ja mam jakąś władzę, jak byłem tam rzecznikiem czy tam coś, to myślałem, że to jest jakaś funkcja, ona mnie daje coś. A teraz po tym drugim tłumaczeniu to jest e, po prostu, że jedyną władzą, władzą w tej wspólnocie jest miłujący Bóg. I żaden człowiek, ani dyrektor B S K, ani rzecznik, ani prowadzący, nikt nic mi nie może powiedzieć. Nikt. Żaden człowiek, ani Bill, ani Bob. Struktura idzie od dołu, a nie to, co, to, co daje ten trójkąt, nie? Że na, że na dole, to co mnie, mnie się mój sponsor pamiętam dwadzieścia lat temu zapytał, mówi: Wiesiek, a gdzie ty jesteś na tym trójkącie? Ja mówię, no na samym dole i będę szedł tam do góry, do tego szczytu, nie? A on mówi, nie, jak przychodzisz do A, to jesteś na szczycie, bo ty jesteś najmądrzejszy, masz takie ego, wszystko wiesz, wszystkich oceniasz, nie? Pamiętam swój pierwszy meeting, to myślałem, że trzech psychologów udaje alkoholików, psychiatrów, to ja będę z nimi też udawał, nie? I, i potrzeba wielu lat, tak jak teraz, żebym ja z tego szczytu po trzydziestu siedmiu latach zszedł do dołu tej wspólnoty. Stał się jednym z wielu, nie? I zrozumiał to, że jak prowadzę meeting, to nie mam żadnych praw. Że na tych meetingach, tych co ja chodzę, na tych to nawet prowadzący nie udziela głosu, nie? Jest ma tylko jedną rolę, że trzyma kartkę czerwoną, jeśli ktoś przekroczy czas wypowiedzi. Nie? I to jest cała rola. Nie? To samo jest z rzecznikiem, to samo jest z mandatariuszem. Nie. I to był, wam powiem, <laughs> to był dla mnie wielki szok, nie? Wielki szok, te takie, to jest to, że Jak po raz trzeci robiłem ten, ten program, to jak mi sponsor otworzył, mówi, wiesz co po tych trzydziestu latach wiesz o A? Ja mówię, no co? Mówi, to to jest napisane na tej pierwszej stronie, nie? I ja otworzyłem tą pierwszą stronę. On mówi, przeczytaj, co, co tam jest napisane. Ja mówię, nic. On mówi, no, no to przeczytaj. Ja mówię, no tam nic nie jest napisane. On mówi, no to właśnie to jest twoja wiedza na temat A. I okazało się rzeczywiście, że tak jest. To mi się wszystko zmieniło. Ach, inaczej teraz patrzę na te służby i inaczej patrzę na te sumienie grupy. Nie? Ja kiedyś nawet nie mogłem uczestniczyć w intergrupach. Nie? I pamiętam taki kolega, taki znany też, podszedł do mnie i mówi, Wiesiek, nie huśtaj tą łódką, bo się potopimy wszyscy. Wszyscy płyniemy na tej łodzi. Nie? Mi chodziło wtedy, żeby za wyplenić literaturę nieaowską. Nie? I w końcu to osiągnąłem, nie? Ale tu wiele lat minęło. No dzisiaj sumienie grupy to, to jest dla mnie to, że jest paru ludzi, którzy, którzy, którzy chcą się angażować w, w pracę tej, tej grupy i, i, i po prostu no i, i, i się angażują. To jest działanie po prostu, to jest dawanie, dawanie siebie dla grupy. Nie? Ale cieszę się, że ja to wszystko w końcu zrozumiałem, że taki głupi nie umrę. Nie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przeczytam to był.